Od dwa tysiące osiemnastego roku, czyli od czasu opublikowania specjalnego raportu Międzyrządowego Panelu do Spraw Zmiany Klimatu, wiemy, że zmiany klimatu zachodzą szybciej niż myśleliśmy jeszcze kilka lat temu. Zachodzą na całym świecie, czyli zachodzą także w Polsce. To nie jest tak, że one dotykają tylko kraje tropikalne, że one występują tylko w Afryce czy w Azji, ale również występują w Polsce. I obserwujemy to tak naprawdę co roku. Obserwujemy to na przykład w tym roku, bo mamy najcieplejszy od wielu lat, o co najmniej dwa stopnie październik. Również początek listopada jest bardzo ciepły. Jesteśmy na dworzu, pomimo tego, że to jest początek listopada, a temperatura jest powyżej dziesięciu stopni, co tak naprawdę jest anomalią pogodową. To, co jest najgroźniejsze w zmianach klimatu i w skutkach zmian klimatu, to z jednej strony zjawisko tak zwanych ekstremalnych wydarzeń pogodowych, czyli bardzo gwałtownych deszczów, gwałtownych burz, huraganowych wiatrów, tak silnych jak kiedyś w Polsce niewystępujących. I od kilkunastu lat obserwujemy nasilenie się tych zjawisk w naszym kraju. Tak jak jeszcze w osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych latach w zasadzie nie było huraganów i trąb powietrznych w Polsce, to obecnie występuje ich średnio od sześciu do dziesięciu razy w roku, a w dwa tysiące szóstym roku było takich zjawisk pięćdziesiąt dwa. Również coraz częściej mamy do czynienia z nawalnymi deszczami, dlatego że rośnie w Polsce e, ilość dni z tak zwanym opadem katastrofalnym, czyli z opadem, których w ciągu doby spada więcej niż siedemdziesiąt milimetrów deszczu, które powodują podtopienia, które powodują zjawisko flash flood, czyli takiej błyskawicznej powodzi, która jest szczególnie groźna, dlatego że bardzo trudno ją przewidzieć z jednej strony, a z drugiej strony bardzo trudno przed nią uciec. Trzecim takim jakby objawem skutków zmian klimatu, z którym też coraz częściej mamy do czynienia w naszym kraju, to są tak zwane fale upałów. To są następujące po sobie dni, kiedy temperatura ani w ciągu dnia, ani w ciągu nocy nie spada poniżej dwudziestu pięciu stopni i takich fal upałów mamy w tej chwili kilka w ciągu roku, natomiast najbardziej są niebezpieczne w miastach. Te zjawiska, o których mówiłem, zarówno te błyskawiczne powodzie, te fale upałów, te huraganowe wiatry, czyli te wszystkie gwałtowne różnego rodzaju zjawiska meteorologiczne, które są konsekwencją zmiany klimatu, są szczególnie os-, niebezpieczne dla osób starszych. Z jednej strony dlatego, że one są bardziej na te zjawiska podatne. Na przykład fala upałów jest szczególnie niebezpieczna dla osób starszych, dlatego że one nie czują łaknienia, w związku z tym je-, istnieje bardzo wysokie ryzyko odwodnienia organizmów dla takich osób. E, błyskawiczne powodzie, czy w ogóle powodzie są niebezpieczne, że, dlatego że te, że te osoby są często, e, z ograniczeniami ruchowymi i one nie są w stanie tak szybko uciec, czy w ogóle uciec i ewakuować się z miejsc zagrożonych.
Ale również zmiana klimatu to są takie bardzo, to jest niestabilność pogody. I ona także jest bardzo niebezpieczna dla osób starszych, dlatego że to oddziałuje na organizm, to oddziałuje na ciśnienie tych osób i pogłębia tak naprawdę choroby, które one mają. Także można powiedzieć, że osoby starsze, obok dwóch pozostałych grup szczególnie narażonych, czyli małych dzieci, kobiet w ciąży, są naj-, grupą najbardziej narażoną na skutki zmiany klimatu, które już w Polsce występują. Ten raport ma dwa cele. Pierwszy cel to jest zwrócenie uwagi polityków i osoby odpowiedzialne za służbę zdrowia w, w Polsce, że takie ryzyko istnieje, że takie zagrożenie istnieje, że jest bardzo wiele niedociągnięć, które powinny zostać naprawione, powinny być podjęte działania, które zapewnią większe bezpieczeństwo osób starszych przed skutkami zmiany klimatu. Ale one również jest, on, ten raport jest również kierowany do samych seniorów, do osób, które są tą grupą szczególnie narażoną, bo pokazujemy, w jaki sposób powinniśmy się zachowywać w momencie, kiedy właśnie występują te zagrożenia szczególne, czyli co powinniśmy robić w trakcie fali upałów, co powinniśmy robić, jeżeli występuje szczególnie silny wiatr, jak się zachowywać, żeby chronić swoje zdrowie, swoje życie i zwiększać swoje bezpieczeństwo.